To jest Fox Ranger, jeden z najpopularniejszych rodpodów na rynku, bardzo popularny. A to, powiem tak, to jest właściwie to samo. W pewnym sensie nanotechnologia wpłynęła na to. Oczywiście żartuję. Black Label Edition rod pod Foxa tej wielkości, więc pytanie, po co brać ze sobą coś tak wielkiego i ciężkiego, jak można wziąć to i będzie dokładnie to samo. I to jest dobre pytanie. Serię Black Label Edition można skompletować z elementów, no ale można również jako całość kupić. To, co najważniejsze, to prawie nie zajmuje miejsca. Ten rod pod mieści nam się w kieszeni na szybkie wypady, kiedy nie chcemy z różnych względów zabierać za dużo rzeczy. To jest rzecz absolutnie genialna. No i co mamy w środku? No to po kolei. Podpórki. Podpórki możemy wybrać sobie różnej długości. Ja wybrałem te najkrótsze, bo one najłatwiej mieszczą się do pokrowca. 4 podpórki, 2 busbary. To jest rama rodpoda, a do kompletu jeszcze dobrałem dwie stopki, o których powiem za chwilę. Rod pod rozkłada się błyskawicznie w bardzo prosty sposób. Jedna część automatycznie się otwiera, druga część i ramę mamy rozłożoną. No i teraz tylko musimy go zbudować. Rod pod praktycznie jest gotowy. To jest rzecz, która znakomicie się sprawdza na pomostach. Jest stabilny, trzyma się świetnie, ale także na płaskim gruncie znakomicie nam się sprawdzi. Rod pod możemy na różne sposoby regulować. Między innymi możemy przedłużyć na przykład ramę. Następnie możemy również tutaj go regulować wzdłużnie, wysuwając te teleskopowe części. Jak również możemy podnosić nóżki. Podpórki znajdują się wtedy wyżej. Oczywiście można zastosować różnej długości podpórki, które pasują do tego rodpoda, ale wydaje mi się, że to jest zupełnie w tym przypadku niepotrzebne. Takie krótkie świetnie nam się mieszczą do futerału i spełniają w 100% zadanie, które przed tym rodpodem stoi. Jest możliwość również innego rozstawu busbarów. Z jednej jak i z drugiej strony. Ktoś może zadać pytanie, że jeżeli ten rod pod jest taki niski, czy nie będzie kłopotu, jeżeli położymy wędkę z dużym kołowrotkiem Big Pit? Czy ten kołowrotek nie będzie dotykać ramy? Absolutnie, absolutnie nie. A to jest dowód. A jeżeli ktoś twierdzi, że to jest jeszcze za ciężkie, chociaż to nic nie waży, no to możemy zrobić to w inny sposób. Wystarczy wyjąć podpórki razem z busbarami, jedną i drugą, złożyć i zostawić to w domu. No dobrze, ale jak to będzie stało? W ten sposób nie będzie stało. Natomiast jeżeli łowimy na brzegu, mamy grunt, możemy oczywiście te podpórki w grunt wbić. Ale co z pomostem? Od tego są stopki. 4 stopki i sprawa prawie załatwiona. Prawie, dlatego że stopki, żeby dobrze się trzymały, trzeba je wkręcić. Wystarczy zwykły wkrętak. Wkładamy do środka i wkręcamy. I w taki sposób oszczędzamy na zabieranych elementach rodpoda. Wystarczą 2 busbary, 4 podpórki i na każdym pomoście bez problemu możemy ustawić 3 zestawy z wędkami. A jeżeli ktoś chce jeszcze bardziej minimalistycznie podejść do tego, to można zrobić jeszcze jedną rzecz. Zamiast dwóch stopek możemy użyć jednej stopki, zamiast dwóch podpórek jedną podpórkę, którą wkręcamy tutaj na środku. Oczywiście może to zostać wbite w ziemię, ale na pomoście stawiamy to na stopce wkręconej. To jest wersja całkowicie minimalistyczna. 2 busbary, 2 podpórki, 2 stopki. Ile miejsca zaoszczędzamy na pomoście, a ile wagi i przestrzeni podczas transportu tych elementów.